Szanowni Państwo, ten tydzień minął pod znakiem przede wszystkim środków europejskich. Podpisaliśmy już umowy w ramach programu CPK. Udało się pozyskać środki w takim konkursie CEF Reflow, zamykającym poprzednią perspektywę. Konkurują tu ze sobą pod względem merytorycznym projekty z różnych krajów, nie ma koszyków narodowych i to właśnie projekty CPK zostały najwyżej ocenione w Europie. Dzięki nim Polska jest największym beneficjentem tego rozdania. 1/6 środków do podziału w całej Europie i to Polska jest tym krajem, który najwięcej tych środków uzyska. To właśnie dzięki programowi CPK, który idealnie wpisuje się w europejskie korytarze transportowe, w te wszystkie merytoryczne założenia. Bardzo chciałem podziękować przy tej okazji przede wszystkim pracownikom, ekspertom, którzy w CPK pracują, którzy te projekty przygotowali. I to nie jest koniec, to dopiero początek pozyskiwania środków w nowej perspektywie. To już będą grube miliardy euro, które dzięki programowi CPK będziemy przyciągać do Polski, inwestować w polski system transportowy.